Mówca inspiracyjny, najsłynniejszy trener mentalny w Polsce, Jakub B. Bączek. Dzień dobry, Jakubie.
Dzień dobry.
Chociaż dziś spotykamy się przy okazji nieco innego tematu niż spotykamy się zazwyczaj, bo to często są właśnie tematy dotyczące treningu mentalnego, tego jak podchodzić, jak się nastawiać. A tym razem będziemy rozmawiać o tobie. Chociaż to też dla wielu osób może być swego rodzaju trening, do czego mam nadzieję przejdziemy. Ty przy pomocy wywiadu, okładkowego wywiadu w magazynie Replika ogłosiłeś: jestem gejem.
Tak.
Bałeś się tego?
Bałem się tego, bo ten tak zwany coming out ciągle w Polsce jest przyjmowany przeróżnie. I choć jest coraz lepiej i mam takie wrażenie, że ostatnio jakaś taka odwilż również mentalna nastąpiła w przypadku różnorodności i różnych praw człowieka szeroko rozumianych, no to nadal budzi to dużo emocji, budzi to dużo kontrowersji, no i niestety przyciąga też ludzi, którzy z radością chcą to skomentować w negatywny sposób.
No właśnie, jak ten twój coming out się wydarzył, pojawiła się ta okładka, którą zainteresowało się wiele mediów, do tego też przejdziemy, no to też na pewno pojawiła się lawina komentarzy. Ty czytałeś te komentarze, które dotyczyły ciebie?
Tak. Na początku je czytałem, ale później użytkowanie tej strony mediów społecznościowych było coraz trudniejsze, bo te komentarze tak lawinowo narastały i do komentarzy były podkomentarze, że mi się to zaczęło wieszać, więc to też był taki sygnał dla mnie. Nie przypominam sobie żadnego swojego postu na mediach społecznościowych, żeby mi się zawiesiła strona, a w tamtym przypadku się zawiesiła i w sumie tych komentarzy było parę tysięcy, gdzie ja spodziewałem się, że będą komentarze, to mnie nie zaskoczyło, natomiast skala mnie zaskoczyła i też jakby różnorodność, czyli jakby od czarnego do białego przez wszelkie szarości bardzo różne było podejście komentujących.
Czyli jedni pewnie tobie gratulowali, inni wysłali cię do piekła.
I dosłownie był jeden pan, który napisał spłoniesz w piekle, dosłownie, także trafiłeś w dziesiątkę.
Naprawdę?
No ale z takich może mniej oczywistych rzeczy, oprócz wsparcia, które było cudowne i było wiele też takich wyrazów szacunku, zauważenia odwagi, sympatii, no to były próby podrywu. Były próby nawrócenia mnie na Jezusa, były próby właśnie gdzieś tam zdyskredytowania mojej wcześniejszej kariery. Były ataki słowne, personalne, takie z epitetami, z wulgaryzmami. Więc to naprawdę no, przekrój społeczny też się tam ujawnił. No i też to, że mamy różnice światopoglądowe, również w tym temacie.
Ty się zdecydowałeś na ten coming out przy okazji 40.
Tak, tak.
Najlepsze życzenie.
Dziękuję.
Dlaczego tak długo z tym czekałeś?
To jest dobre pytanie i ja teraz trochę tego żałuję, no zwłaszcza, że już jestem po i jak to mówią, mądry Polak po szkodzie. Dzisiaj się zastanawiam, dlaczego ja tego nie zrobiłem 10 lat temu, nawet 20. Ale to też nie do końca jest tak, że moje otoczenie nie wiedziało. To najbliższe wiedziało doskonale już od długich lat. Ja już...
Czyli rodzina, przyjaciele, współpracownicy?
Tak. Ja już w liceum zacząłem mówić pojedynczym, bliskim znajomym, mój przyjaciel wiedział, moja przyjaciółka wiedziała. Później na studiach dowiedzieli się rodzice i cała rodzina, więc to już trwa od wielu lat, no ale też nie uznawałem, nie wiem, czy to nie jest racjonalizacja, myślę, że nie, że to będzie ważne dla moich klientów, żeby to mówić ze sceny. No wszak ja mówiłem o treningu mentalnym, o sporcie, o przygotowaniu psychologicznym. No gdzie tu wątek taki prywatny? Natomiast teraz, jak sobie o tym pomyślę, to to też ma jakąś wartość misyjną, bo coming out nie jest tylko dla geja czy lesbijki, które wychodzą z szafy, którzy wychodzą z szafy. To jest też dla wszystkich tych, którzy dostają sygnał, bojąc się pokazać swoją tożsamość, że można to nawet zrobić w mediach, można to zrobić nawet jako osoba medialna, gdzie oczywiście skala tego hejtu będzie dużo większa niż w przypadku człowieka, który na przykład nie prowadzi mediów społecznościowych i nie występuje w mediów. Więc mam nadzieję, że to też trochę tak na zasadzie misyjności komuś doda trochę odwagi, nie tylko w tym wątku seksualności, ale żeby w ogóle stanąć ze swoimi wartościami i powalczyć o swoje granice.
Właśnie ja mam wrażenie, i to też zdradziłem, kiedy cię przedstawiałem, że to może być jedna z twoich takich ważniejszych lekcji tego treningu mentalnego, które dajesz nie swoim klientom, ale wszystkim, no bo widzą faceta, który jest rozpoznawalną twarzą, widzą faceta, który zdobył z polską kadrą siatkówki w 2014 złoty medal na Mistrzostwach Świata, faceta, który pracował z Robertem Lewandowskim, no przy tych takich mocno męskich sportach.
Bardzo. Tak. Tak, tak. I sobie też. Tak. Właśnie, to też budziło kontrowersję.
No właśnie.
To też budziło kontrowersję, bo zobacz, gdybym ja grał w teatrze, był wrażliwym artystą, który dokonuje ekspresji emocjonalnej na co dzień, no to można by było powiedzieć, no nic takiego to nie jest niebanalnego, że to jest gej. Bo przecież było wiele coming outów i wśród piosenkarzy, aktorów, ludzi z takiego świata sztuki, ludzi wrażliwych. Natomiast taki twardy biznes, gdzie się robi wielkie pieniądze, twardy sport, gdzie się jeździ po medale albo gra się Bundesligę i robi się rekord strzelonych bramek w jednym sezonie, no tam się nie mówi o tym, że się jest gejem, że się jest lesbijką, że się jest osobą biseksualną. A jeśli się nawet mówi, to to jest rzadkie. Ja próbowałem w polskim sporcie znaleźć mężczyznę geja, który na światowym, topowym poziomie zrobiłby jako Polak coming out, ale to nie jest łatwe. Mamy panie, które zrobiły parę coming outów z tym słynnym pozdrowieniem dziewczyny przez Kasię Zillman, wioślarkę na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio, więc dziewczyny są tutaj odważniejsze od nas, no ale panowie geje w sporcie takim wysokim to jest rzecz rzadka i myślę, że to też był jeden z powodów, dlaczego było tak dużo reakcji na ten mój coming out.
Tak, tak. A myślisz, że zachęcisz? No bo skoro ty mówisz, to pewnie wiesz, że są ci sportowcy, którzy tego coming outu jeszcze nie dokonali, są tymi topowymi sportowcami, a ten ich przykład też mógłby pomóc tym młodszym. Myślisz, że twój coming out tutaj jakoś może ośmielić część z tych osób?
Trzymam kciuki za te osoby, choć jestem ostatnią osobą, która by do czegoś przyspieszała, przymuszała, robiła jakieś szantaże emocjonalne, bo sam wiem, ile kosztowało to stresu mnie, więc jestem ostatni, kto by mówił, wyjdź z szafy, odważ się. Myślę, że każdy potrzebuje odpowiedniego czasu, gdzie wiele rzeczy się w jednym punkcie spotyka, pojawia się ta odwaga, pojawia się gotowość, pojawia się też gotowość rodziny, bo my często nie robimy coming outu, bo nie chcemy zranić na przykład mamy, Albo nie wiem, byłej żony, jeśli ktoś był w związku, ja nie byłem, ale jeśli ktoś był w związku heteroseksualnym, no to być może ma dzieci i my się często też boimy o swoich bliskich. Natomiast wracając do twojego pytania, bo trochę odbiegłem, to jest czysta statystyka, że w polskim sporcie muszą być geje. To jest czysta statystyka. Mówi się według badań naukowych, że osób homoseksualnych jest od 5 do 10% w społeczeństwie. Więc jeśli przyjmiemy, że polski sport to jest kilka tysięcy osób, a tak jest, no to czysta statystyka, że przynajmniej kilkadziesiąt tych osób jest albo gejami, albo lesbijkami, albo osobami być może nawet trans.
To widzimy, że ta skala też będzie duża, tak.
No i teraz bardzo mało jest tych coming outów, ale mam taką nadzieję, że być może po tym moim z tego też świata, no jednak sportu, powiedzmy, komuś trochę tej odwagi przybędzie, jeśli będzie gotowy oczywiście.
Wróćmy do tych lat, kiedy byłeś młodym chłopakiem, coming out w wieku 40 lat. Czy miałeś takie chwile w życiu, kiedy myślałeś sobie, no tak, gdybym teraz tym swoim kumplom, którzy są wokół mnie, nie wiem, na boisku, na podwórku czy gdziekolwiek, powiedział, kim tak naprawdę jestem, to już moimi kumplami by nie byli.
Bardzo dużo takich chwil i myślę, że nie jestem tu wyjątkiem. Masa gejów i lesbijek z lat 80. grała jakąś rolę przez dużą część swojego życia. Graliśmy w klasie, graliśmy, kiedy dostaliśmy zaproszenie na wesele z osobą towarzyszącą, mówiliśmy, rozchorowała się. Graliśmy przed rodziną, kiedy wujek pytał, a gdzie twoja dziewczyna, kiedy będzie bobasek. Graliśmy na studiach, graliśmy w pierwszej pracy. No i większość z nas to nie jest tak jak teraz, że są na popularnej platformie streamingowej bohaterzy ulubionego serialu geje i lesbijki. To nie jest tak jak teraz, gdzie nawet na gali oscarowej trochę się wymusza akademię, żeby wybrali jakąś osobę czarnoskórą, jakąś osobę, która wyznaje islam, jakiegoś geja i lesbijkę i to się pokazuje w telewizji. W tych czasach, kiedy ja byłem chłopakiem, kiedy byłem nastolatkiem, więc też osobą bardzo wrażliwą jak każdy nastolatek, my to ukrywaliśmy po prostu.
To były inne czasy.
I to często było tak, że posługiwaliśmy się półprawdami, albo niekiedy nawet byliśmy tak przyciśnięci do muru lub w kozi róg zapędzeni, że kłamaliśmy. No i oczywiście byłoby to turbo niepopularne, gdybym ja w swojej drużynie sportowej albo w swojej klasie, albo gdzieś tak, nie wiem, publicznie w szkole powiedział, że jestem gejem w tych latach 90. To już w szkole to byłem lata 90. i powiedzmy tam początek 2000. Więc tak, to jest życie często w strachu, to jest życie często we wstydzie, bardzo nieprzyjemna emocja. I to jest takie życie, gdzie my nie do końca potrafimy być sami ze sobą, więc to też nie jest łatwo, żebyśmy siebie polubili. Myślę, że wiele osób, które ukrywają swoją seksualność, mają niskie poczucie własnej wartości. I też wiem to z pierwszej ręki, bo mi to mówią. Dlatego, że no nie do końca akceptując siebie, bojąc się, że społeczeństwo ich zaakceptuje, czują się wybrakowani, czują się gorsi. Tym bardziej te coming outy mogą dać, mam nadzieję, no trochę otuchy tym, którzy chcieliby jednak mieć ten temat ze sobą.
Ale teraz ktoś może nas słuchać i pomyśleć tak, no jest trener mentalny, który namawia tych swoich klientów, kimkolwiek by oni nie byli, że muszą być silni, muszą być autentyczni i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Tak.
No a tymczasem przez te wszystkie lata no użyję tego sformułowania, żył w jakimś stopniu w kłamstwie.
Jest zgrzyt. Jest zgrzyt, tak. Tak. Jest zgrzyt, absolutnie i biorę to na klatę, to jest bardzo rozsądne pytanie. Natomiast mam takie dwa argumenty, które chciałbym, żeby ewentualnie ktoś rozważył, kto teraz rzuca we mnie internetowym kamieniem. Po pierwsze, moja praca trenera mentalnego jest o kliencie, a nie o mnie. Ja nie wyobrażam sobie, że biorę na kozetkę jakiegoś piłkarza i mówię, słuchaj, jestem gejem. Przecież to jest sesja dla niego, on za nią płaci i my tam pracujemy nad tym, żeby strzelał bramki. Więc ja się skupiam na kliencie, tu nie ma za bardzo miejsca, tak jak zresztą w psychoterapii, żeby osoba prowadząca taki proces się uzewnętrzniała ze swoimi rzeczami, no bo będzie swoimi lękami, traumami albo swoimi wstydami zaczepiać klienta. No nie po to klient przychodzi. To pierwszy taki argument wydaje mi się bardzo rozsądny, że no nie zaczepiamy klientów swoimi tematami, problemami. Ale drugi argument, moim zdaniem, ja wiele kontraktów bym też nie dostał w pracy, zwłaszcza na początku swojej kariery, gdyby to było jawne, że jestem gejem, więc trochę też towarzyszyła mi kalkulacja biznesowa. Ja to mówię wprost, przyznaję się do tego i przypuszczam, że to też wywoła trochę krytyki w moją stronę. No ale jeśli państwo będziecie trochę empatii mieli i pomyślicie sobie o przedsiębiorcy, który dopiero zaczyna, każdy klient jest na wagę złota, ma jakieś marzenie, chce pracować w różnych miejscach, no to on nie chce na dzień dobry ryzykować, że ci klienci mu uciekną albo nie przyjdą.
A to mówisz o klientach ze świata sportu, czy szerzej na tych klientów patrzysz?
No na początku może ze świata biznesu bardziej, bo ja zaczynałem w biznesie turystycznym, więc nie chciałem, żeby to był taki temat, który gdzieś mnie tam z jakiegoś przetargu, rozmowy, negocjacji wyautuje, nomen omen. No ale potem to był świat dużego sportu. No i nie wiem, czy to nie byłoby brane pod uwagę bardziej niż moje kompetencje. Nie chciałbym tego, na przykład przy rekrutacji do kadry narodowej siatkarzy.
A myślisz, że patrzono by też na to?
Oczywiście chciałbym... No, myślę, że Stefan Antiga nie, bo to bardzo postępowy, rozsądny, tolerancyjny facet, który zwiedził cały świat, więc Stefan Antiga zapewne nie. Ale czy jakiś działacz w Polskim Związku Piłki Siatkowej by mnie powiedział, nieważne jakie kompetencje, nie bierzemy go, no bo to jest sprawa kłopotliwa, gorący ziemniak, wyjdzie to do mediów. Nie wiem. I być może byśmy w ogóle nie rozmawiali dzisiaj, gdybym ja wtedy był jawny i nie dostał tych kontraktów, które sprawiły, że zapraszacie mnie państwo do Onetu.
A myślisz, że <laughs> jesteśmy już dzisiaj, my jako społeczeństwo, w tym miejscu, że gdyby dzisiaj młody Jakub Bączek zaczynał swoją karierę i dziś powiedziałby, tak, jestem gejem, otwieram swój biznes, to dziś te kwestie stanęłyby tobie na przeszkodzie? Czy nie? Czy posunęliśmy się przez tych kilka lat do przodu w tych tematach?
Szymborska pisała, znamy się na tyle, na ile nas sprawdzono, więc nie wiem, bo już jednak jestem po 40, nie mam tych 20 lat, ale moja intuicja jest taka, że tak, że twoja teza jest słuszna, że dzisiaj młodemu gejowi będzie łatwiej, bo tak jak powiedzieliśmy parę akapitów temu, w serialach są geje, w teatrze są geje, w polityce są geje, przecież mamy wiceministra sprawiedliwości, który jest gejem. Mamy gejów już teraz w wojsku, mamy już teraz lesbijki w sporcie, mamy gejów tak naprawdę na pierwszych stronach gazet.
Więc myślę, że współczesny 20-letni gej, który zaczyna karierę zawodową, ma trochę łatwiej, ale to mówię tak w skali no, globalnej, społecznej, in general. Pojedyncze historie mogą być jednak dramatyczne, bo jeśli to jest osoba z małego miasta, z bardzo środowiska wierzącego katolickiego, gdzie mama jest znana przez wszystkich w tym małym mieście, a tata na przykład pracuje na plebanii czy przy kościele, no to dla takiej osoby, nawet poza miastem zamieszkania, może być bardzo trudno, to jest takie życie w klatce, żeby powiedzieć jestem gejem, a potem wracać, odwiedzać rodziców.
Czy po tym, jak dokonałeś coming outu, dostałeś jakieś informacje, nie mówię o tych komentarzach internetowych, ale od swoich klientów znanych, mniej znanych, którzy napisali: brawo, cieszę się, że postanowiłeś ogłosić to światu.
Tak, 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 tak. Tak, pamiętam na pewno bardzo taki wspierający komentarz Kuczaja, pamiętam wspierający komentarz Tomka Kamela, Tomka Ciachorowskiego, aktora, pamiętam komentarz Tatiany Mindewicz-Puacz, też psycholożki, ekspertki, która w jednej z telewizji robiła też fajną karierę. Sporo było, również ze środowiska psychologicznego, psychoterapeutycznego, no ale oczywiście cały gro tych komentarzy to byli moi klienci, ludzie, którzy przychodzą na moje odczyty, szkolenia, warsztaty. Również sportowcy mi gratulowali, choć sportowcy raczej w wiadomościach prywatnych.
Mhm. Czyli jednak gdzieś jest to zawoalowanie cały czas.
Czyli i było sporo, tak, czyli być może męski sport, gdzie ten testosteron jest na pierwszym miejscu, gdzie potrzebna jest też pewna dawka agresji, nie bójmy się tego powiedzieć, no nie jest takim miejscem, gdzie by to trzeba było publicznie skomentować, no bo wtedy być może ten sportowiec, tak to może odczuwa, narażałby się na jakieś uszczypliwości, szyderę, pod komentarze, a może pan też. No i być może ci sportowcy mieli takie poczucie, że to jeszcze nie jest taki dobry czas w Polsce i oni pisali głównie na wiadomości prywatne i sporo było tych wiadomości.
Pewnie też sporo było komentarzy, które zaczynały się od słów gratuluję.
Bardzo dużo. Bardzo dużo. Tylko właśnie to jest też takie dwuznaczne.
Czy to jest odpowiednie? My jak się przywitaliśmy, to powiedziałem, miło cię widzieć. Kuba, fajnie, że jesteś uśmiechnięty.
Tak. I dzięki. Dzięki za to.
To słowo gratuluję po dokonaniu coming outu?
Dwuznaczne. Dwuznaczne. Z jednej strony ja myślę, że tam jest w większości przypadków serdeczność, troska, sympatia. I ktoś mówi, gratuluję na przykład odwagi, że pan wyszedł z cienia. Niektórzy tak mówili, że super, brawo. Ale mam też takie wrażenie, że to jest rodzaj jakiejś takiej kulturowej też, być może jednak, protekcjonalności. Jakby witamy wśród normalnych, albo dobrze, że pan teraz już nie kłamie. I to już jest takie ocenne bardziej. Więc niekiedy za tymi komentarzami kryje się coś w rodzaju, no, nie chcę za mocnego słowa użyć, ale jakiejś takiej jednak kulturowej opresji, że my musimy w ogóle z tym tematem wychodzić, przyznawać się, jakbyśmy byli w sądzie winnymi, którzy się przyznają do przestępstwa. Więc to no, nadal nie jest jeszcze taki czas, gdzie to jest taka rozmowa, która nie budzi żadnych kontrowersji, rozmawiamy o kawie albo o szklance wody. Nadal to nie jest taki czas, nadal to budzi no, spore emocje. Choć te gratulacje, tak jak mówię, w większości były bardzo miłe.
Jesteś dzisiaj szczęśliwszym człowiekiem niż ten miesiąc, dwa, trzy temu przed coming outem?
Jestem. Jestem, jestem. Mam ulgę, mam dumę, mam radość, mam taką wolność bycia sobą. Przyłapywałem się na takich momentach, to jest ciekawe zjawisko, na to wcześniej nie wpadłem, gdzie tak jak kiedyś ktoś mnie na przykład pytał, a z kim pan podróżuje? I przyłapywałem się na takich momentach, że teraz mogę powiedzieć, no z chłopakiem. I że to jest takie łatwe, że to jest takie jakby uwalniające, że nie trzeba już mieć w głowie tego dodatkowego programu z drugą połówką, albo o, wie pani, wolę nie rozmawiać o życiu prywatnym, że jakby te stare programy, które miałem już przeszkolone na różne sposoby, że one już są niekonieczne. I to jest ulga. To jest trochę tak metaforycznie jakby zrzucić z barków jakiś taki naprawdę solidny kamień.
I na koniec, co byś dziś powiedział takim młodym ludziom spoza Warszawy, spoza Gdańska, Poznania, Wrocławia, spoza tych dużych miast, z tej Polski powiatowej, z Polski gminnej, którzy wiedzą, tak jak ty wiedziałeś w liceum, jestem gejem, ale nie mogę tym kumplom tego cały czas powiedzieć, nie mogę tego powiedzieć mamie, tacie, bratu, siostrze i tak dalej.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Co byś tym młodym ludziom dzisiaj ze swoim doświadczeniem powiedział?
Absolutnie nie chciałbym tu dawać dobrych rad, ale dla inspiracji powiem, co mnie pomogło i być może dla kogoś z naszych słuchaczy albo słuchaczek to będzie miało sens. Mnie pomogło to, że pierwszy raz znalazłem osobę, która wydawała mi się wrażliwa, inteligentna, taka raczej znająca się na tym, że świat jest różnorodny. I tej pierwszej osobie powiedziałem. Oczywiście przez gardło mi niektóre słowa nie potrafiły przejść, zwłaszcza to słowo na G. Jestem gejem. To bardzo trudne to było do wypowiedzenia, ale jak już się zrobi to pierwszy raz i trzymam kciuki, dostanie się po tej drugiej stronie zrozumienie, akceptację. Czasami nie od razu, bo czasami są takie emocje na zasadzie o, nie spodziewałam się, albo o, to trochę dziwne, ale potem dostaje się akceptację. No to myślę, że już mamy taki kawałek świata, gdzie możemy być sobą. I moja gorąca rekomendacja, i trzymam kciuki i z dużą troską tutaj dmucham w skrzydła pozytywnym wiatrem, żeby potem ten mały świat rozszerzać. Żeby kolejne osoby się pojawiły, które wiedzą. I jak się ma takie grono zaufane, bliskich, ja takie miałem, jestem za to bardzo wdzięczny, no to już w tym gronie można w 100% mówić o tym, co jest w środku.
Jakub B. Bączek, który znów to powtórzę, bo naprawdę w to mocno wierzę, właśnie udziela nam wszystkim jako społeczeństwu najlepszej swojej lekcji z treningu mentalnego. Dziękuję, że byłeś naszym gościem. Dobrego, spokojnego i pogodnego, uśmiechniętego dnia tobie życzę.
Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego.
Dziękuję też państwu.